Witam, nazywam się Aleksandra Grabarska, jestem radcą prawnym, partnerem w kancelarii Kurpiewski, Budzewski i Wspólnicy.
Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Brożek, jestem radcą prawnym w kancelarii WW Legal Wądołowskiej Wspólnicy.
Może kilka przykładów praktyki dotyczących fundacji. Tak jak rozmawiałyśmy, jakby aktualnie jest kilka tysięcy już fundacji utworzonych. Głównym celem fundacji nie powinno być samo unikanie opodatkowania. Przykład niedawny z mediów, gdzie popularny influencer Friz wspomina, że utworzył tak naprawdę fundację rodzinną tylko w tym celu. Wydaje się, że utworzenie fundacji rodzinnej tylko w tym celu może być uznane, szczególnie przez organy podatkowe, za błąd.
Też trudno się dziwić, że ustawodawca wprowadza jakieś sankcje za naruszenie ustawy, bo skoro mamy ten zamknięty katalog dozwolonej działalności gospodarczej, to tylko tą działalnością może zajmować się fundacja rodzinna. I tutaj chciałabym wspomnieć o kolejnym błędzie, którego czasami dopuszczają się fundatorzy, a mianowicie fundacja rodzinna to nie jest alternatywny sposób do prowadzenia biznesu. To nie jest alternatywa dla spółki akcyjnej, spółki z o.o. Tutaj w ramach fundacji rodzinnej nie prowadzimy takiej stricte działalności operacyjnej, tylko służy innym celom. Służy tym celom właśnie gromadzenia majątku, zapewnienia świadczeń dla beneficjentów, Zabezpieczenia tego majątku, plus oczywiście przekazania biznesu rodzinnego.
Zabezpieczenia majątku.
Natomiast nie może być to taka alternatywa właśnie dla działalności stricte spółkowej.
Też kolejny błąd, którym warto, myślę, wspomnieć, to jest przypadki, kiedy klienci chcą na próbę założyć fundację rodzinną i wnoszą na przykład jedną nieruchomość bądź tam udziały czy akcje w jednej spółce, stwierdzając, że dobrze, to potem wniesiemy kolejne. Uwzględniając fakt, że rejestracja fundacji trwa kilka miesięcy, kolejnie rejestracja zmian może trwać kolejne miesiące, rozwiązanie, że najpierw wnosimy jedną rzecz, a potem zobaczymy, nie jest najlepszym rozwiązaniem.
Tutaj zgadzam się, z mojej praktyki, z mojej obserwacji również wynika, że to jest częsty błąd fundatorów. Niestety Przy aktualnie długim czasie oczekiwania na rejestrację, czy to fundacji, czy później jakichkolwiek zmian, to do statutu i do przyjęcia jego tekstu jednolitego w sposób kompletny trzeba podejść już na samym wstępie. Oczywiście nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkich przypadków, zwłaszcza że nie mamy dużej praktyki funkcjonowania fundacji rodzinnej w Polsce. Natomiast to, na ile możemy podejść do tego precyzyjnie i kompleksowo, to na tyle musimy to zrobić już na samym wstępie, ponieważ później będziemy musieli czekać około 10 miesięcy w ogóle na rejestrację tej fundacji, nie mówiąc już o rejestracji kolejnych zmian.
A ten czas tak naprawdę może się wydłużać, chociażby czas rejestracji może się wydłużać, dlatego że tych fundacji robi się coraz więcej. Faktycznie coraz więcej osób, klientów jest zainteresowanych utworzeniem fundacji rodzinnej. I tak naprawdę bardzo dobrze, bo to jest instrument stworzony dla ludzi, dla przedsiębiorców, dla osób, które chcą zabezpieczyć swój majątek, swoje rodziny i tak naprawdę również siebie jako fundator. Ale zgromadzenie wszystkiego w jednym sądzie powoduje, że ten sąd staje się faktycznie niewydolny.
I pani mecenas wspomniała też o wnoszeniu tylko jednego aktywa do fundacji rodzinnej na próbę. To jest też częsty błąd i należy o tym pamiętać, że wniesienie aktywa na pokrycie funduszu założycielskiego, którego minimalna wartość to 100 tysięcy, powoduje nam niejako blokadę tego aktywa, dlatego też my rekomendujemy klientom pokrycie funduszu założycielskiego jednak środkami pieniężnymi, ponieważ on co do zasady nie podlega zwrotowi na rzecz fundatora, jedynie w przypadku rozwiązania fundacji. Dlatego warto jednak dobrze przemyśleć kwestię wnoszenia tych aktywów i pokrycia funduszu założycielskiego.
No i wspomniała Pani mecenas o rozwiązaniu fundacji. Tutaj też wydaje mi się, że warto wspomnieć o tym, że klienci czasami podchodzą do założenia fundacji rodzinnej nie tylko wnieśmy to na próbę, ale zobaczmy, jak będzie, w razie czego to wyciągniemy z fundacji rodzinnej. No nie, to tak nie działa. Nie jest to tak proste i tanie, powiedzmy, rozwiązanie fundacji rodzinnej, bo jednak wiążą się z tym i pewne konsekwencje podatkowe.
I też niekiedy błędem przy zakładaniu fundacji rodzinnej jest pomijanie aspektu komunikacji z rodziną. Jednak ci spadkobiercy mają swoje wizje i swoje oczekiwania co do spadkobrania, co do tego, jaka część majątku im przypadnie w udziale. Więc ta kwestia komunikacji z rodziną, mimo że często pomijana, naprawdę jest bardzo istotna.
Całkowicie się z tym zgadzam. I tutaj myślę, że ważna jest też rola kancelarii, doradców, księgowych również, bo jednak związane są obowiązki księgowe, sprawozdania i inne obowiązki z fundacją rodzinną. Warto to dobrze ustawić na początku, uzgodnić wszystkie kwestie, ustalić właśnie również z potencjalnymi spadkobiercami, beneficjentami. Tak naprawdę jakie są ich plany, jak to uwzględnić w statucie, więc powinniśmy my, wydaje mi się, że my jako prawnicy powinniśmy tu podchodzić do klientów całościowo, holistycznie i wspierać ich tak naprawdę w tym zakresie od początku.
Dokładnie zgadzam się. Rolą prawników i kancelarii jest nie tylko przygotowanie dokumentacji, ale i wsparcie w procesie identyfikacji tych składników majątkowych, które mogą zostać wniesione do fundacji rodzinnej. I jest to też wsparcie w komunikacji z rodziną, właśnie w tych rozmowach, bo fundator decyduje nie tylko o tym, jakie świadczenia mają być spełniane na rzecz beneficjentów, ale również o takich kwestiach, jak na przykład przyznanie prawa głosu tym beneficjentom w zakresie podejmowania określonych decyzji. Nie wszyscy beneficjenci muszą być uczestnikami zgromadzenia beneficjentów, więc nie każdy z nich może mieć prawo do podejmowania decyzji co do jakichś strategicznych planów fundacji.
I też nie zawsze fundator chce, żeby wszyscy beneficjenci tak naprawdę mieli to prawo głosu i wypowiadali się odnośnie zgromadzonego majątku chociażby.
Tak, to prawda.